Proszę Państwa, przedstawiamy najnowszą kamerę Canona XF200, XF205. Wersja 205, dodatkowo wyposażona w gniazda HD SDI Genlock. Tutaj nie wiem, czy będzie dobrze widać z tej strony. Wyjścia profesjonalne do synchronizacji kamer. Z wyjścia 3G SDI, HD SDI możemy wyprowadzić sygnał nieskompresowany, uzyskując większe możliwości w postprodukcji. Kamera 200, kamera 205, dwie te kamery są następcami kamer XF100, XF105. Najważniejsze zmiany, najważniejsze ulepszenia. Przede wszystkim obiektyw. W poprzednim modelu mieliśmy dziesięciokrotny zoom optyczny. Tutaj mamy dwudziestokrotny zoom optyczny. Bardzo duża różnica. W środku pracuje większa matryca. Pracuje matryca 1/2 84 cala w porównaniu do poprzedniej 1/3 cala. Dzięki temu uzyskaliśmy lepszą jakość na wyższych czułościach, uzyskaliśmy większą plastykę. Za wyższą jakość odpowiada również najnowszy procesor, który znajduje się w tej kamerze Digic DV4, który zajmuje się obróbką tego sygnału. Dzięki nowemu procesorowi też uzyskaliśmy więcej możliwości w kamerze. Mamy w kamerze możliwość nagrywania w pełnej rozdzielczości Full HD, na przykład z klatkażem 50p, co wcześniej było niedostępne.